Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale. Moi drodzy, dzisiaj kolejny taki szachowy skandal, który myślę, że jest największym takim międzynarodowym przekrętem szachowym, który doszedł kiedykolwiek do skutku. I tutaj mała taka dygresja. Z reguły szachowi oszuści działają sami, tak? Czyli jeżeli oszukują gdzieś tam przez internet, to w jakiś sposób przeklikują te ruchy komputera albo jakoś podłączają silniki szachowe. Jeżeli to są oszustwa na szachowych turniejach, no to z reguły to jest korzystanie z telefonów komórkowych, także częste wizyty w toaletach. Zdarzały się też przypadki, kiedy oszuści działali przy współudziale jeszcze jednej osoby. Wówczas w ruch wchodziły jakieś takie przekaźniki dźwięku, czyli jakieś mikrosłuchawki i tak dalej. A tutaj mamy jeszcze jeden rodzaj oszustwa, w których zamieszane były trzy osoby. I dzisiaj właśnie ten francuski przekręt pokażę w jaki sposób działał. Na końcu też pokażę partię szachową, w której będę porównywał wykonywane ruchy na planszy z proponowanymi ruchami przez silnik szachowy. Zostańcie do samego końca. Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłaty na Patronite. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Francuski przekręt wiąże się przede wszystkim z osobą Sebastiana Fellera, który był taką główną postacią, a raczej najbardziej widoczną postacią w całym tym zamieszaniu, ponieważ francuski arcymistrz dostawał właśnie podpowiedzi od dwóch działaczy francuskich, którzy też byli w sztabie francuskiej drużyny, która wystąpiła na olimpiadzie szachowej w Khanty-Mansijsku, także to nie był jakiś podrzędny turnieik, tylko po prostu najważniejsza drużynowa impreza na świecie, w której po prostu grają najlepsi szachiści. Drugą osobą, która była zamieszana w cały ten proceder, był Arnaud Hauchard, który też legitymuje się tytułem arcymistrza. I on, można powiedzieć, że był takim kapitanem, takim kierownikiem drużyny, który też pojechał do Rosji, do Khanty-Mansijska i po prostu miał możliwość wstępu na salę gry i przechadzania się między stolikami, kiedy francuska reprezentacja rozgrywała swoje mecze. I trzecią postacią, która również brała udział w tym francuskim przekręcie, był Cyril Marzolo, mistrz międzynarodowy, 2376 obecnie. Nie pojechał on do Khanty-Mansijska. On siedział sobie spokojnie w swoim domu albo w jakimś innym miejscu i śledził na żywo to, co się dzieje na szachownicy Fellera, wrzucał to na silnik szachowy, a silnik szachowy podpowiadał mu, co w danej sytuacji jest najlepszym ruchem. Także jak to wszystko wyglądało, za chwilę opiszę. Także Marzolo, Hauchard i Feller, wielka trójca tego przekrętu. No dobrze, wróćmy teraz do postaci Sebastiana Fellera. Dwa słowa o nim, ale zanim jeszcze o nim powiem, to taka mała dygresja. Mi cały ten francuski przekręt przypomina to, co widziałem na YouTubie w Milionerach, w jednej z zagranicznych edycji. Wygrał człowiek, który dostawał właśnie sygnały z zewnątrz, tak jak Feller dostawał od tych swoich kompanów. I jak to wyglądało, też możesz zobaczyć sobie na YouTubie. W każdym razie osoba, która była w studio, głośno mówiła, nad którą propozycją w Milionerach się zastanawia, tak? No bo jeżeli oglądacie Milionerów, to wiecie, że tam są cztery odpowiedzi na dane pytanie, trzy odpowiedzi są złe, a jedna odpowiedź jest dobra. No i tak się głośno zastanawiała i jak zastanawiała się głośno nad dobrą odpowiedzią, to osoba z trybun po prostu głośno kaszlała. Także też no, niezwykły przekręt. No, osoba na trybunach po prostu gdzieś tam z komórką w ręku sprawdzała, jaka jest poprawna odpowiedź tego pytania. Także ten przekręt z Milionerów bardzo właśnie jest podobny do tego, co tutaj widzieliśmy. Także jakaś osoba z komórką, czy jakaś osoba z komputerem siedzi sobie po drugiej stronie nawet świata i widzi, co w danej sytuacji trzeba zagrać, także daje ci sygnał zwrotny, a ty wykonujesz ten ruch na szachownicy. Jeżeli chodzi o Sebastiana Fellera, to był naprawdę bardzo, bardzo utalentowany zawodnik. Rocznik 91, w wieku lat 17 zdobył tytuł mistrza międzynarodowego i arcymistrza. Wygrał też Mistrzostwa Francji, został też wicemistrzem Europy do lat 16 w 2007 roku. Grał również jako pierwszy zawodnik rezerwowy na Mistrzostwach Europy w Nowym Sadzie w Serbii w 2009. W 2010 został mistrzem Francji w Blitzu oraz wygrał turniej Paris Championship i w 2010 pojechał z reprezentacją Francji na 39. Olimpiadę do Khanty-Mansijska. Sprawa Fellera po dzień dzisiejszy wzbudza ogromne kontrowersje. Między innymi w 2020 roku Tomasz Zimoch przepytywał Michała Bartla, szefa wyszkolenia Polskiego Związku Szachowego, jak to jest z tymi szachowymi oszustami. Tutaj właśnie też Michał Bartel wspomina postać Fellera, ale też warto zwrócić uwagę, że przed laty, jak podaje Michał Bartel, uważano, że szachistom ze Związku Radzieckiego posunięcia podpowiadali siedzący w sali widzowie. Jeden z nich przykładowo był gońcem, kiedy wstawał z krzesła, dawał sygnał, że właśnie tą figurą ma wykonać posunięcie grający szachista. Ja również słyszałem taką anegdotkę, że Korcznoj był właśnie taką osobą, która zwróciła uwagę sędziemu, że no tutaj przecież na sali gry podpowiadają Karpowowi, niech sędzia coś z tym zrobi. A sędzia na to zdziwiony, no jak to, skąd ty to możesz wiedzieć, że oni podpowiadają? No a Korcznoj, ja to sam kiedyś byłem gońcem czy wieżą, nie wiem, jak to było tam podane. Nie wiem, czy ta historia jest prawdziwa, w każdym razie no, zawsze jakieś ziarenko prawdy istnieje. No dobrze, wróćmy do samego francuskiego przekrętu. Dobrze to obrazuje jeden ze screenów, który znalazłem na internecie. Mamy tutaj właśnie postać Marzolo, który siedzi sobie wygodnie w domu, śledzi na żywo partię szachową Fellera. Niestety transmisja nie była w żaden sposób opóźniona, czyli jakby to powiedzieć, ruchy, które wykonywał Feller, od razu wskakiwały na internet i od razu można było podsyłać propozycje najlepszych odpowiedzi. Także Marzolo sobie siedzi i za pomocą specjalnego kodu wysyła SMS-a do tego tutaj pana, tego tutaj, tu, który krąży sobie po desce, a jest nim właśnie ten Hauchard, czyli tu mamy mistrza międzynarodowego Marzolo, tu jest Hauchard.
arcymistrz, a osobą, która wykonuje ruchy na desce, jest feller. I tutaj jest bardzo dobrze właśnie ten system sprawdza się w rozgrywkach drużynowych, z tego względu, że można każdej osobie przypisać jakąś literkę i jakąś cyferkę. Cały szwindel polegał na tym, że arcymistrz Hauchard, który mógł się przechadzać po sali, stawał za plecami określonej osoby, a feller miał odczytać za pomocą oczywiście omówionych wcześniej dogranych sygnałów, jaki ruch na szachownicy ma wykonać w swojej danej pozycji. Myślę, że najlepiej można to pokazać na przykładzie. Tutaj gazeta czy tam portal internetowy podał taki przykład, że hetman z F3 idzie na F8. Wydaje mi się, że Hauchard musiał w tej sytuacji 4 razy stanąć za określonym zawodnikiem z tych wskazanych 8 w całym meczu drużynowym, czyli najpierw, żeby złapać literkę F, no to musiał stanąć za tym zawodnikiem, czyli F. Następnie wydaje mi się, że musiał przejść za tego zawodnika, że to jest F3. Później musiał wrócić za zawodnika znowu tego, czyli F podać i następnie, żeby trafić na 8, to musiał stanąć za plecami tego zawodnika. I w ten sposób po prostu dawał znaki, że figura z F3 musi iść na F8. Tutaj nie wiem, czy nie znam francuskiego, także nie jestem w stanie tutaj rozczytać, o co tu chodzi. W każdym razie no, F6 na H8 nie pasuje kompletnie do tego przykładu, także nie wiem, dlaczego w ten sposób tutaj zobrazowali to. W każdym razie tutaj jeszcze jest pokazane na komórce, to mi się wydaje, że to jest numer ruchu, który szedł w kolejności, a tutaj jest pokazane F3 na F8, tak? I to by się zgadzało z tym, co przed chwilą mówiłem, tak? Czyli dwa razy stawał za zawodnikiem numer 6 i raz stawał za zawodnikiem numer 3 i raz stawał za zawodnikiem numer 8. Także w rozgrywkach drużynowych, przypominam, gra się 4 na 4, także taki sobie system tutaj Francuzi wymyślili. No i o dziwo ten system działał. O ile na przykład zawodnik, który działa solo, musi wychodzić do toalety lub w jakiś sposób się dostać do tej komórki lub dostać do tej podpowiedzi, no to liczba tych wizyt w toalecie jest jednak bardzo takim klarownym sygnałem dla sędziów czy dla widzów, że coś jest nie tak. W tych oszustwach związanych z dostawaniem sygnałów z zewnątrz też zawodnicy zachowują się dosyć nienaturalnie. Tutaj, żeby odczytać ten szwindel, no nie udało się, tak? Nie udało się nikomu na sali, a udało się to komu? Osobie, która była związana z Federacją Francuską i po prostu okazała się uczciwa. Bardzo wiele o tym przekręcie możemy się dowiedzieć również z artykułu, który okazał się w polskim czasopiśmie MAT. I czytamy, że arcymistrzowie Sebastian Feller i Arnaud Hauchard oraz mistrz międzynarodowy Marzolo zostali zaskarżeni o oszustwo na zeszłorocznej olimpiadzie. Feller na tej olimpiadzie zdobył złoty medal jako zawodnik rezerwowy z wynikiem 6 na 9, uzyskane 2,708. Hauchard był kapitanem reprezentacji Francji.
Komisja dyscyplinarna przedstawiła szczegółowy raport na ten temat i tutaj też ważna informacja, że w czasie, kiedy Feller grał swoje pojedynki, Cyril Marzolo wysłał do Fellera i Haucharda około 200 SMS-ów, niemal wszystkie w dniach, kiedy Feller grał swoje partie. Po co? No w wiadomym celu. Jednym ze świadków była Joanna Pumian, wiceprezes Francuskiej Federacji Szachowej i właścicielka firmy, w której przez jakiś czas pracował Marzolo i która płaciła rachunki za jego telefon. Jej podejrzenia wzbudził SMS, który zobaczyła na telefonie Marzolo o treści: pośpiesz się, wysyłaj ruchy. Obecny na posiedzeniu komisji Roman Edouard, także obecny w Chanty-Mansijsku, powiedział, że nie zauważył niczego podejrzanego w zachowaniu Fellera w trakcie olimpiady, chociaż zdziwiło go, że ten został najpierw wstawiony do składu na ostatnią rundę, a potem z niego usunięty. Natomiast według Eduarda, też arcymistrza, w styczniu podczas spotkania z Maximem Vachier-Lagrave i Laurentem Fressinet, Hauchard miał potwierdzić, że Chanty-Mansijsku doszło do oszustwa. Vachier-Lagrave oświadczył, że Hauchard przyznał się do oszustwa w styczniu w czasie ich wspólnych przygotowań do turnieju w Wijk aan Zee. Wreszcie Fressinet nie był obecny na posiedzeniu komisji, ale przekazał swoje wnioski z analizy partii Fellera z Chanty-Mansijska. Jego zdaniem posunięcia Fellera wykazują bardzo wysoką zgodność z posunięciami proponowanymi przez program szachowy Firebird. I tak, z Geliaszwilim i Jefimienko zawsze pierwsza linia Firebird. Firebird to taki, mówiło się, że to taki klon rybki. Z Howellem tą partią zajmujemy się dzisiaj, to samo z wyjątkiem powtórzenia posunięć tuż przed kontrolą czasu. I z Timofijewem też raz trzecia linia, raz druga, poza tym pierwsza linia. I tutaj bardzo ciekawa końcówka, podsumowanie. Na tej podstawie Komisja Dyscyplinarna podjęła decyzję o 5-letniej dyskwalifikacji Marzolo, 3-letniej dyskwalifikacji Fellera, dodatkowo 2 lata pracy na rzecz federacji. Haucharda ukarano dożywotnim zakazem pełnienia obowiązków kapitana i trenera reprezentacji Francji. Te kary takie są rozbieżne, bo różne źródła podawały różne kary. I tutaj też dobre zakończenie. Nie życzymy nikomu w Polsce podobnej afery. Nie życzymy nikomu podobnej afery w Polsce, ale mamy nadzieję, że gdyby do niej doszło, polscy działacze będą interweniować równie zdecydowanie jak francuscy. No i co wy na to? Jak zareagował sam Sebastian Feller, możemy przeczytać na kolejnych stronach internetowych. Tutaj Chess Daily News podaje oświadczenie, które zostało przesłane SMS-em, że tutaj Sebastian Feller do niczego się nie przyznaje, kontaktuje się z prawnikiem, żeby po prostu jego nazwisko zostało oczyszczone i nie podawane w żadnych źródłach internetowych. Przypadek Fellera oraz wiele innych szachowych oszustw zostało opisane w artykule Mateusza Brzezińskiego. Też Cię serdecznie odsyłam do tego artykułu. Też cytowałem ten artykuł w jednym z wcześniejszych moich filmów, czyli Szachowe oszustwa 1.
I czytamy tutaj, w przypadku wątpliwości wiadomości były bardziej precyzyjne, dowody były na tyle mocne, że Fellera wycofano z ostatniego meczu olimpiady. Argumenty obrony miały prawny charakter, tak jak w kazusie Eismonda podniesiono, że duża ilość wysłanych wiadomości tekstowych nie jest dowodem na oszustwo. Podkreślono przy tym, że zdarzenie miało miejsce w Rosji, a więc Komisja Dyscyplinarna Federacji Francuskiej nie powinna mieć jurysdykcji w sprawie wymierzonej kar dyscyplinarnych zawodnikom. Niezależnie od tego uwzględniono inne dowody. Dwaj pozostali reprezentanci Francji, arcymistrzowie Romain oraz Vachier-Lagrave, zeznali, że podczas jednej z rozmów w styczniu 2011 roku Hauchard przyznał się, że oszustwo miało miejsce. Wykazano także bardzo dużą korelację, sięgającą blisko 100% pomiędzy posunięciami wykonanymi przez Fellera, a sugestiami programu szachowego Firebird. Wróćmy jeszcze na chwilę do tych sygnałów, które wysyłali sobie zawodnicy. Niektórzy nazywali to kodami Fellera. I tutaj też jest to na jednej ze stron opisane, w jaki sposób SMS-ami zostały te informacje przekazywane i mniej więcej to polegało właśnie na tym, o czym wcześniej mówiłem, że czyli zawodnik musiał na chwilę stanąć za plecami jakiejś konkretnej osoby, później za plecami kolejnej osoby, później za plecami jeszcze jednej. I tak Feller po prostu zgarniał te informacje, skąd, dokąd musiał zagrać. Czy Hauchard ruch po ruchu dawał sygnały Fellerowi, to ciężko stwierdzić. Myślę, że no taki arcymistrz jak Feller no nie potrzebuje przy jakichś prostych zbiciach dostawać podpowiedzi, tak? Myślę, że z pewnością było to w wielu przypadkach, w wielu sytuacjach na szachownicy, ale pewne ruchy mógł wykonywać sam, w szczególności te, które były bardzo proste do wykonania na szachownicy. Sprawą Fellera zajęło się wiele serwisów szachowych, w tym Chessbase, który bardzo właśnie lubuje się w tych szachowych skandalach. I tutaj zaproponowali Fellerowi, że jeżeli chce się oczyścić ze wszelkich zarzutów, to niech pokaże wszystkie SMS-y, które zostały przesłane do niego oraz do kapitana drużyny Haucharda w tym czasie, kiedy rozgrywał swoje pojedynki w Khanty-Mansijsku. Tutaj właśnie taka propozycja została wystosowana. Jak się do tego odniósł Feller, zobaczcie. Francuski arcymistrz w wywiadzie udzielonym Chess Daily News no, był tam przepytywany właśnie o całą tą sprawę. I tutaj właśnie został zapytany o to, żeby upublicznił swoje SMS-y. No wiadomo, zasada domniemanej niewinności powoduje to, że on wcale nic nie musi udowadniać, dlatego stwierdził, że to jest jego prywatne, to są jego prywatne sprawy i nie będzie niczego tutaj udowadniał. A jak się to skończyło? Zobaczcie. Na stronie Chess Daily News możemy też przeczytać o takiej finalnej decyzji, którą wystosowała FIDE. Także ta decyzja zapadła podczas posiedzenia w Lozannie w Szwajcarii na przełomie czerwca i lipca i mówi ona, że Pan Arnaud Hauchard został skazany na 3 lata, Sebastian Feller został skazany na 2 lata i 9 miesięcy i Cyril Marzolo na 1 rok i 6 miesięcy, także w tym czasie no, nie mogą reprezentować Francji, no i nie mogą brać też udziału w żadnych turniejach związanych z FIDE. Tutaj też zostało ustanowione, że Feller powinien oddać swój medal, który wywalczył na szachownicy rezerwowej i tym samym Mateusz Bartel zajął jego miejsce i zwyciężył na tej szachownicy. I to też wiązało się z oddaniem sumy pieniędzy, które zainkasował Feller w taki nielegalny sposób. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to też podam wszelkiego rodzaju linki do tej sprawy w opisie do tego nagrania i też tam jest właśnie cały tutaj protokół Komisji FIDE wraz z uzasadnieniem. Na Chess Daily News możemy również w informacji z 2015 roku zobaczyć takie przypomnienie dla Fellera, że powinien on oddać medal oraz powinien oddać pieniądze, które właśnie na tych mistrzostwach, na tej olimpiadzie zainkasował. I tu jeszcze jedna informacja z serwisu Chess Daily News. Feller, jakby to powiedzieć, ponownie może wrócić do gry. Wszystkie tutaj wytyczne zostały spełnione, pieniądze zostały oddane, medal został oddany, no i Feller, jakby to powiedzieć, odbył swoją karę. Mimo że po prostu nie przyznał się do winy, no to odsiedział swoje, no i miał sporo czasu na przemyślenia tej sprawy. Obecnie Sebastian Feller klasyfikowany jest gdzieś tam około rankingu 2550, także no, jakby to powiedzieć, 100 punktów opadł od tego swojego maksa, w którym dostał po prostu sporo pomocy z zewnątrz. Obecnie zawodnik nadal zajmuje się szachami, ma też swój profil na Lichessie oraz bierze udział w różnego rodzaju turniejach szachowych. Nawet udało mu się w 2018 roku wygrać turniej w Metz. Między innymi Jan Krzysztof Duda, który zagrał z Fellerem tuż po tym, jak Fellerowi skończyła się kara, to właśnie o tym Jan Krzysztof Duda mówił w jednym z ostatnich wywiadów, że no czuł się po prostu dziwnie, tak, no bo nie wiedział, co się spodziewać po Fellerze, ale no w Dudzie poszło z Fellerowi bardzo, bardzo dobrze, chyba wygrał ten pojedynek. Tutaj mamy zresztą ciekawy też artykuł, jak grać przeciwko Fellerowi, tak? Także to też jest pewien rodzaj takiej psychologii szachowej, no że wiesz, że grasz z osobą, która no, jakiś czas temu po prostu oszukiwała. Moi drodzy, zobaczmy teraz, jak Feller grał te pamiętne partie, a raczej tą jedną pamiętną partię dzisiaj będę pokazywał z Olimpiady Szachowej z Khanty Mansiysk. No dobrze, i na koniec też pokażę jedną partię, w której Sebastian Feller, francuski arcymistrz, po prostu w miażdżący sposób ograł Davida Howella, arcymistrza z Wielkiej Brytanii.
Także tutaj będzie adnotacja ruchów, po lewej stronie będą pokazywane ruchy, a tu na dole pojawią się oceny silnikowe programu Firebird, a raczej silnika szachowego Firebird. Mówiono swego czasu, że Firebird to taki klon rybki i ocena siły tej gry, tego programu to jest ponad 3000, niektórzy nawet określali na 3400. Przez debiut raczej przejedziemy szybko, czyli E4, E6, D4, D5, obrona francuska, skoczek D2 została wybrana przez Howella, skoczek F6, książkowa pierwsza linia, E5, książkowa pierwsza linia, skoczek na SF na D7, też pierwsza linia, goniec D3, pierwsza linia, C5, pierwsza linia, C3, pierwsza linia, skoczek C6, pierwsza linia, skoczek E2, pierwsza linia, CD, CD, pierwsza linia i tutaj zostało zagrane przez Fellera hetman B6. Można grać F6 jako pierwszy, jako wybór częściej spotykany, można grać posunięcie hetman B6. Ok, także tutaj mamy podpięty silnik Firebird, mam nadzieję, że to widać. Jeżeli jest ocena plus coś tam, plus pół czy plus 1, to jest to ocena na korzyść białego koloru. Jeżeli to będzie ocena minus, to jest to ocena na korzyść czarnego koloru. Oczywiście wartościowo to plus 1 to jest przewaga pozycyjna jednego punktu. No i zobaczmy, jak to dalej szło. Po skoczku F3 tutaj silnik proponuje jeszcze posunięcie goniec B4. W partii zostało zagrane posunięcie F6. Goniec B4 to raczej nienaturalny ruch. E bije F6. W tej sytuacji też jest proponowane nienaturalny goniec B4. Także skoczek bije F6, roszada ze strony Howella. Propozycja silnika to goniec D6 i tak też poszło w partii. Po B3 propozycja silnika to roszada, tak poszło w partii. Goniec B2, propozycja silnika Firebird to goniec D7, tak poszło. Po skoczku C3 tu mamy małą rozbieżność, ponieważ zostało zagrane w partii wieża A na C8. Hetman D8 wygląda kompletnie nienaturalnie. Gdybyśmy teraz w tej sytuacji zagrali posunięcie wieża A na C8, ocena silnikowa była gdzieś tam około zera, teraz troszeczkę to skacze na korzyść. No Firebird na razie ma niezły rozrzut w tej pozycji. Około pół punktu na korzyść białego koloru. Także tutaj decyzja nie była taka sama jak ze wskazaniem silnika Firebird. Wieża z A na C8, skoczek A4 i w tym momencie zostało zagrane tak jak Firebird sugerował, czyli hetman A5. Poskoczek E5 poszło wskazanie silnika, czyli skoczek na B4. Po gońcu B1 wskazanie silnika, goniec bije na A4 i po B bije na A4 ocena pozycji jest według Firebirda gdzieś tam około 0.
Hetman C7 wskazuje silnik, tak też poszło ze strony Fellera. A3 i tutaj też ciekawy moment. Myślę, że sporo zawodników rozpatrywałoby takie posunięcie skoczek na C6. Jest to, wydaje mi się, normalny, naturalny ruch, który w ocenie Firebirda jest gdzieś tam około zera. W partii poszło takie mniej naturalne, bardziej ryzykowne posunięcie skoczek C2, co jest właśnie też wskazaniem pierwszej linii silnika Firebird. Wieża A2. Teraz Firebird przez chwilę wskazuje G6, przez chwilę wskazuje król H8. Czasami też można wrzucić coś takiego, czyli zagrać tak jak było, czyli goniec E5, dać mu trochę pomyśleć i cofnąć. I zobaczymy, czy teraz zmieni swoją decyzję. Tak, i teraz zmienia swoją decyzję, że goniec E5 jest jednak lepszy. Ja oczywiście tą analizę robię w bardzo takim uproszczonym stopniu, czyli kilka sekund i wrzucam kolejny ruch. No podczas partii klasycznej oczywiście można dać dłużej pomyśleć silnikowi, wtedy on z pewnością może więcej pozycji przeliczyć i zaproponować coś lepszego. Goniec E5, D bije E5, skoczek idzie na E4, pierwsza linia. Goniec poszedł na C1 i w tym momencie coś, co programy, silniki szachowe lubią najbardziej, czyli komplikacje i zaczyna się trochę taktyki. Skoczek F2, który daje praktycznie wygraną pozycję Fellerowi, także skoczek F2 i teraz jeszcze w partii było hetman bije C2, tak zagrał Howell. Po skoczek F2, jeżeli wieża zostałaby przyjęta, no to przewaga już bardzo, bardzo rośnie. Widzicie, że to jest na poziomie 7-8 i można zagrać w ten sposób, czyli wieża F2, król F2, hetman B6 z atakiem na gońca, z atakiem na króla. Jeżeli król odejdzie na przykład na jakieś takie szalone pole, czyli F3, to możemy dać szacha na D4 i po król G3 skonsumować sobie tutaj gońca na polu B1. Tak nie było w partii. Howell po prostu poszedł na taką końcówkę, bardziej ludzką, czyli hetman na C2. Feller nadal ma w tej sytuacji przewagę według Firebirda. Na szachownicy obecnie białe mają figurę więcej, ale zwróćcie uwagę, że teraz następuje taki ruch jak skoczek H3, czyli pierwsza linia. Po G bije H3, wieża po prostu chce zbić tutaj na F1. Hetman na B6, król idzie na G2. Zbijemy na F1, ale oczywiście wcześniej musimy zbić hetmana na polu C2. Czyli pierwsza linia, pierwsza linia i teraz znowu pierwsza linia, pierwsza linia. No i teraz powiedzcie mi, czy poszlibyście na taką komplikację, kiedy widzicie, że zostaje wam sam hetman, a przeciwnikowi zostają trzy figury, czyli dwa gońce i wieże. No taka raczej trudna decyzja, ale no tutaj Firebird nie ma wątpliwości, ta pozycja jest wygrana. Około plus 4 w tej sytuacji. No i teraz zaczynają się też bardzo precyzyjne manewry ze strony Fellera, czyli Firebirda. Hetman C7.
Takie było wskazanie. Po wieża B2 tutaj nie bije tego pionka, tylko gra tak jak Firebird, czyli D4. Następnie po król E2 zbicie, czyli wskazanie Firebirda, czyli hetman na E5. Król idzie na D1, co trzeba grać? Hetman H5, tak też Firebird tutaj pokazuje, tak było w partii, hetman H5. Król na D2, w tej sytuacji no można brać pionka, ale to nie jest w ocenie Firebirda najlepsze rozwiązanie, trzeba dać jeszcze jednego szacha. Po królu D1 trzeba dać jeszcze jednego szacha na G1, to też jest pierwsza linia według Firebirda. Król idzie na D2 i my teraz bierzemy sobie szacha z szachem pionka na H2, też pierwsza linia. Następnie król idzie na D3. W tym układzie można brać na H3, ale tutaj nie jest to tak dokładny ruch. Po wzięciu na H3 przewaga spadłaby do prawie o połowę. Także najbardziej precyzyjny ruch to okazuje się, że w tej sytuacji oczywiście nie E5, tak, bo jest szach na B3 i strata hetmana, tylko trzeba zagrać posunięcie tak jak w partii, czyli hetman G1 i tu patrzymy, że to też jest pierwsza linia wskazanie z Firebirda. Dalej, poszła wieża B1, hetman na G6, która linia? Też pierwsza, plus 6 już nawet w tej pozycji, czego kompletnie nie widać, ale no silniki się nie męczą, silniki są po prostu brutalne w tego typu pozycjach, w pozycjach taktycznych, otwartych. Hetman G2, znowu pierwsza linia, król poszedł na D1, hetman na G6 i tu jest właśnie ten moment, w którym po prostu powtórzył. Czyli jak sobie tak zerkniemy na tę pozycję, tutaj powinien według oceny Firebirda grać posunięcie E5. I to jest to, o czym mówiono wcześniej w artykule MAT, że po prostu powtórzył ruchy, żeby troszeczkę zmylić tutaj, że niby gra w tej sytuacji samodzielnie. Także zagrał po prostu bez konsekwencji jeszcze jednego szacha, bo wiedział, że i tak król wróci na to pole i dopiero później powtórzy hetmana na G2 i dopiero później zagra posunięcie E5, czyli tak, powtórzył i dopiero w tej sytuacji zagrał najlepsze posunięcie w tym układzie, około plus 10 po ruchu E5, tak też było. Brutalna siła i no, doskonałe manewrowanie, najlepsze manewrowanie, jakie tylko można sobie wyobrazić w tej pozycji. No bo tych szachów jest naprawdę mnóstwo. W takiej pozycji ciężko zdecydować się, który szach będzie najbardziej precyzyjny, tak? Czy na przykład czemu by teraz na przykład nie zbić hetmanem na H3 z szachem, tak? Po hetman F1 poszło posunięcie król na D2. Pierwsza linia to hetman F2, tak zostało zagrane. Król podszedł na D3. Pierwsza linia to znowu hetman F3, zostało zagrane. Po król D2 Pierwsza linia to E4, widzimy tutaj w ten sposób zostało tak zagrane. Po gońcu na B3, no nie było trudno znaleźć ruch król F8, 12 plus 12 już po królu F8. Król idzie na E1, widać, że brak koordynacji zarówno dla wieży, jak i dla gońców. Już plus 17 w tej pozycji, a trzeba grać znowu precyzyjne szachy. Także żaden szach tutaj, tylko trzeba zagrać szacha na H1 i takie też było wskazanie w tej pozycji przez Firebirda. Król idzie na D2, hetman się zbliża takim zygzakiem, hetman na G2 to pierwsza linia, po królu E1 znowu hetman na G1, pierwsza linia, król na D2, hetman na F2, pierwsza linia, król na D1 i tu już jest, pokazuje silnik Firebird, mata w 16 posunięciach, po posunięciu hetman F1, tak też poszło w partii. Po hetman F1 ta partia się kończy, pozycja zostaje tutaj poddana przez zawodnika Howella. Gdyby w tym układzie poszedł hetmanem na C2, to jest mat na D3, a jeżeli zagrałby posunięcie król D2, no to optymalnie ustawił Feller tutaj swojego hetmana i teraz może zagrać już najmocniej jak to tylko możliwe posunięcie E3. Jeżeli król na C2 to D3, jeżeli król odejdzie, no to zostanie zbity goniec, a jeżeli król pójdzie na B1, to zostanie zagrane posunięcie D2. Także udowodnienie tego procederu na takim bardzo wysokim arcymistrzowskim poziomie jest, uważam, bardzo, bardzo trudne. W ostatnim czasie też pojawiło się u mnie na kanale, że słynny Irańczyk Maghsoodloo został zbanowany na Lichessie. To też pewnie nie było łatwe do udowodnienia. Tu z kolei francuska federacja nie miała wątpliwości, zawodników w zasadzie obciążały miażdżące dowody, w tym jednej bardzo uczciwej osoby, właśnie tej francuskiej z tej federacji, która dostrzegła problem, zainterweniowała, no i przerwała właśnie ten proces oszustwa. Także zawodnicy odsiedzieli swoje, przestali grać, no i też oczywiście kariera Fellera została wyhamowana. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o całej sprawie i do zobaczenia do kolejnego nagrania. Cześć!